W Kanie Galilejskiej Maryja uczy nas dostrzegać potrzeby innych i ufać Jezusowi. Wsłuchajmy się w jej słowa. Z Ewangelii według świętego Jana. Trzeciego dnia odbywało się wesele w Kanie Galilejskiej i była tam matka Jezusa. Zaproszono na to wesele także Jezusa i jego uczniów. A kiedy zabrakło wina, matka Jezusa mówi do niego: nie mają już wina. Jezus jej odpowiedział: czyż to moja lub twoja sprawa, niewiasto? Czyż jeszcze nie nadeszła godzina moja? Wtedy matka jego powiedziała do sług: zróbcie wszystko, cokolwiek wam powie. W Kanie Galilejskiej objawiasz się, Maryjo, jako pośredniczka łask. Twoje serce uczy nas wrażliwości na potrzeby innych i zaufania Jezusowi. Twoje słowa, zróbcie wszystko, cokolwiek wam powie, są zaproszeniem, by słuchać Chrystusa bez wahania. Pomóż nam, byśmy w codzienności potrafili rozpoznać Jego głos i wypełnić Jego wolę. Litania do Najświętszej Maryi Panny Wniebowziętej. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas. Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco, jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. O Maryjo, która ze świętym utęsknieniem pragnęłaś połączyć się z Twoim Synem, módl się za nami. O Maryjo, przy której błogosławionym zgonie byli obecni święci aniołowie, módl się za nami. O Maryjo, którą przy śmierci najukochańszy Syn Twój odwiedził, módl się za nami. O Maryjo, któraś najczystszą duszę swoją w ręce Stworzyciela Twego oddała, módl się za nami. O Maryjo, której panieńskie ciało zawsze było przybytkiem boskim, módl się za nami. O Maryjo, której święte ciało nie było wydane na zniszczenie, módl się za nami. O Maryjo, wzięta z duszą i ciałem do nieba, módl się za nami. Od zbytecznego przywiązania do stworzenia, wybaw nas wstawieniem się Twoim. Od nieumiarkowanego smutku po stracie naszych przyjaciół, wybaw nas wstawieniem się Twoim. Od wszelkich chorób i boleści duszy i ciała, wybaw nas wstawieniem się Twoim. Od śmierci w grzechu, wybaw nas wstawieniem się Twoim. Przez błogosławione zaśnięcie Twoje, wybaw nas wstawieniem się Twoim. Przez radosne zmartwychwstanie Twoje, wybaw nas wstawieniem się Twoim.
Przez chwalebne Twe przyjście do nieba wybaw nas wstawieniem się Twoim. Przez ukoronowanie Twoje wybaw nas wstawieniem się Twoim. Przez niewypowiedziane radości Twoje i chwałę wybaw nas wstawieniem się Twoim. My grzeszni, prosimy Cię, wysłuchaj nas, abyś nas we wszystkich naszych strapieniach pocieszać i wspomagać raczyła. Prosimy Cię, wysłuchaj nas. Abyś nas od podstępu złych duchów bronić raczyła. Prosimy Cię, wysłuchaj nas. Abyś nam dobrą śmierć uprosić raczyła. Prosimy Cię, wysłuchaj nas. Abyś nam w godzinie śmierci przebaczenie wszystkich grzechów naszych uprosić raczyła. Prosimy Cię, wysłuchaj nas. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Módlmy się. Boże, Ty wejrzałeś na pokorę Najświętszej Maryi Panny i wyniosłeś ją do godności Matki Twojego jedynego Syna, a w dniu dzisiejszym uwieńczyłeś ją najwyższą chwałą. Spraw, abyśmy zbawieni przez śmierć i zmartwychwstanie Jezusa Chrystusa, przez Jego prośby mogli wejść do wiecznej chwały. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Dziękuję, że trwasz w modlitwie. Niech Maryja wyprasza Ci potrzebne łaski. Zostań z nami na kolejny dzień nowenny i subskrybuj, by nie przegapić żadnego dnia. Z Panem Bogiem.